Mamy dzisiaj sobotę, dzień oczekiwania, dzień, w którym dwa tysiące lat temu ci wszyscy, którzy dotąd, dotychczas chodzili, żyli z Jezusem, są w wielkim smutku, ponieważ ich mistrz zginął, ich mistrz umarł, został brutalnie zabity na krzyżu Golgoty. Wiele lat później, kiedy apostoł Paweł pisał swój list do Rzymian, napisał takie słowa w dziesiątym rozdziale, werset dziewiąty i dziesiąty. Jeżeli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawiony będziesz. Albowiem sercem wierzy się ku usprawiedliwieniu, a ustami wyznaje się ku zbawieniu. Piękny fragment, wspaniały werset, aczkolwiek tak trudny dla wielu ludzi, aby wyznać. A jeszcze trudniejszy dla większej rzeszy ludzi, aby uwierzyć. I niby proste zadanie, jedno zdanie. Tak, wierzę. Jednak większości z nas przychodzi ono bardzo trudno. Bardzo długo się z nas wydobywa. Przyznać się do swoich wierzeń, swoich przekonań, swojego Boga przychodzi nam bardzo trudno. Uzmysłowić sobie, uświadomić sobie, że potrzebuję Boga, że wierzę w tego Boga. A jednak Biblia stawia to na pierwszym miejscu ludzkiej powinności. Przyznanie się do swojego Boga, przyznanie się do swojego Pana, Króla i Władcy. I to nie jest tylko akceptacja Jego bytu, akceptacja władzy, ale całkowite podporządkowanie się Jemu jako Panu, Królowi, Bogu, Zbawicielowi, przewodnikowi, temu, który uczy i pokazuje, jak żyć, tego, który strzeże od złego, tego, który jest Bogiem, Królem i przyjacielem, jak Ojciec. Drugą powinnością jest wiara w zmartwychwstanie, bo to był fenomen Jezusa. Wiara w zmartwychwstanie oznacza także wiarę w Jego śmierć na krzyżu za moje, nasze grzechy, co czyni tę dawną śmierć bardzo bliską i osobistą. I kiedy w to uwierzysz, drogi przyjacielu, to tak jak głosi prawda tego wersetu, wtedy będziesz zbawiony. I wtedy twoje przemienione serce będzie chciało to wykrzyczeć w niebogłosy wszystkim wokół, kto jest twoim Panem.
Że już nie jest to twoje ego, twój brzuch czy cokolwiek innego, ale to Bóg, zmieniający Bóg. Dlatego jeżeli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawiony będziesz, albowiem sercem wierzy się ku usprawiedliwieniu, a ustami wyznaje ku zbawieniu. Dlatego jeżeli nie przyznałeś się jeszcze przed samym sobą i przed swoimi bliskimi, zrób to. Jeżeli jeszcze nigdy nie przyznałeś się sam przed sobą, że wierzysz, zrób to. I kiedy będziemy się dzisiaj modlić, bracia i siostry, pamiętajmy o modlitwie za tych wszystkich, którzy są wokół nas. Dlatego, bracie i siostro, kiedy będziesz się dzisiaj modlił, pamiętaj o tych wszystkich, których znasz, a od których nigdy nie, nie usłyszałeś wyznania ich wiary. Pamiętajmy w modlitwie o tych wszystkich, którzy są wokół nas, a nie wierzą. Módlmy się o wiarę dla nich i odwagę i zarazem pokorę, aby stanąć i wyznać: tak, wierzę.